Co tam robimy?
Alpejską miksturkę.
Mhm.
K F D, tutaj mamy S F D, są dwie firmy, zobaczymy, która będzie chciała nas sponsorować w niedalekiej przyszłości. Białe paluszki. Mm.
Bum, buła.
Tasty, man. Zapraszam. Chodź, pokażę ci moje kotki.
Witam, moi drodzy, w piwnicy. Tym razem odwiedziliśmy piwnicę e, Michała.
Muzyczkę mamy.
No szybciora, dobra, lecimy. E, mm, rozgrzeweczka najpierw, później e, pierwsze ćwiczonko, jakie robimy?
Zaczniemy sobie od wiosłowania sztangą nachwytem. Potem zrobimy sobie wiosło hantelką. I będziemy kombinować.
No, fajnie brzmi, ciekawie. I dalej będziemy kombinować, mamy, mamy ciężar, mamy, mamy, mamy fajny cały korytarz tutaj i będziemy sobie ćwiczyć.
Będziemy kombinować, bo sprzętu, sprzętu nie ma dużo, ale...
E, wiesz, e, wiesz co? To jest w ogóle mój pierwszy trening w życiu takiej blokowej piwnicy, więc to jest mój taki pierwszy, pierwszy raz, pierwszy raz.
Kurwa, ja się na takiej wychowałem. Ja się wprowadzam.
Taki, dobra.
Największe byki wychodzą z piwnic, więc wiesz.
No, zobaczymy.
Ja się tam wychowałem i teraz przekażę to tobie.
A gdzie masz te sterydy? Bo mieliśmy wa- walnąć coś tutaj.
Kurwa, zawsze z tym sterydem.
Żadnych sterydów, moi drodzy, nie, nie wolno, nie wolno. Lecimy. Tak to wygląda pierwsze ćwiczenie, wiosłowanko. Eee, zaraz ja. Rozgrzewamy się oczywiście. Eee, no.
Jest dobrze.
Ciemno jak w dupie, ale będzie fajnie.
Ale jest klimatycznie.
Jedziemy z tym. Ale to zrobił. Co, dorzucasz coś?
Po piątce, tam masz w sumie.
Dorzucamy.
Dorzucamy piąteczkę.
Plastiki?
Plastiki, no. Piaseczek.
Beton.
Co ty robisz?
Pokruszony beton, moi drodzy.
Chłopie, kurwa, ty. Widać w redukcji. Pierwsze oznaki redukcji.
O kurwa. Dobra, lecimy.
Dawaj.
O kurwa, jest.
Uff, techniki za grosz, ale nieważne.
W piwnicy nie ma techniki. Jest siła.
Tutaj się liczy tylko siła, tutaj nie ma techniki.
Tylko siła. Brak techniki.
Trzeba dopisać. Siła dzisiaj bez techniki, kurwa. Ja bym zrobił jeszcze tego dwie i zrobił wiosłowanie.
Mhm.
Hantelką mi to będzie petarda, bo to można zrobić tutaj zajebiście naprawdę.
Dobra. Może być.
Bum bum.
Chudy dzisiaj prowadzi trening.
Bum bum.
Ja już jestem... E...
Lekko spocony.
Nie, jeszcze jest git. Ale jest redukcja i tu już, już widać.
To jest redukcja.
Co? No ty kurwa, dziesięć kilo mniej waży. Waży dziesięć kilo mniej, ale dobra tu.
<laughs> dwadzieścia prawie.
Ja już na redukcji, moi drodzy, e, także będzie forma niedługo. Będzie, będzie forma, zobaczycie. Będzie forma?
Kurwa, chuju się, ty kurwa. Sterydy oczywiście muszą być. Taki, taki głodny na redukcji, że wpierdola paski.
Ja, ja dojadam, bo ja głodny. Mm. Siebie nagram ładnie, co będę ciebie nagrywał.
Jest na autofokusie, więc w dobrym świetle dobrze złapię.
Na autofokusie dobrze. No ja widzę, jak tutaj dobrze łapie.
No.
Widać, że tutaj kluby dawno zamknięte.
Jest. Duża łapa? U. Oh, yeah. Jest moc.
Ostatnie powtórzenie się wytnie, żeby była tylko idealna technika, bo trzeba odpowiednio kreować świat, który chcemy pokazywać.
Mhm, mhm.
To się wytnie, więc spokojnie.
To się wytnie. E, wiosełko. Jeszcze jedno, jeszcze jedna seria.
Jeszcze jedna seria.
No to lecimy.
Tak.
He?
Nie boisz się demonów z piwnic?
Nie, w życiu należy się bać tylko jednego.
Podatków?
Teściowej.
Teściowej i podatków.
Nie, podatki to nie takie straszne.
To nie takie straszne jak teściowa?
Ale jak, wkur jak wkurwisz teściową, to masz przejebane do końca życia.
Wkurwiłeś kiedyś teściową?
Nie, no nigdy. Jasno, zaraz zobaczymy.
W tym miejscu trzeba wrzucić jakąś motywującą muzyczkę.
Ale tu jest chłopie żyła. Ja pierdzielę. Jaki żylok. To jest pierwszy, pierwszy film, na którym jesteś tutaj u mnie. O kurwa.
Kurwa, w tym świetle to... W tym świetle to ja mały jestem, ja bez światła nie istnieję. Ja jestem człowiek światło.
Ja też, jak każdy.
Człowiek iluzja, człowiek światło. Człowiek masa, człowiek bicu. O kurwa, ty! Trzeba testować.
Tak o, nie no, tak to wypięte jak do ruchania.
Wyglądasz jak foczka taka.
Kurwa. <laughs> Właśnie nie lubię ćwiczyć w takich piwnicach, garażach, bo jest ciężko, żeby, wiesz, żeby się odlać. No nie ma gdzie się odlać, ale nie będę...
Jak trenowałem w Koninie, to chłopaki mieli takie butelki plastikowe, całe wypełnione żółciutkim płynem, bo tam też nie było właśnie łazienki, nie było sanitariatu odpowiedniego i trzeba było sobie radzić, ale
No. No, reklamuj, reklamuj! Kurde, tu zobaczy tyle tysięcy osób.
I będzie wjazd na kogoś.
Yeah, big time. Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Yeah, try to take it from me, must be out your mind. I big time. Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Yeah. Ooh, big time. Big time. Big time.
Co za bydle? Ludzie! Ludzie! Co za bydle?
Jak w rapowych tych.
W teledyskach?
Taka kaczuszka dzióbek ma, taka kaczuszka skrzydła ma i ogonek też ma.
O, żyć nie dają.
Ale seria musi zostać zrobiona.
Co tam? Na siłce jestem, mordo. Zadzwonię do ciebie, jak skończę. Jesteś kamerowany. Hej, jaki w kamerze śmieszny, kurwa, jesteś, ty! Byś siebie widział, kurwa.
Jak ba...
Jaka morda!
Jak ba... No, ostatnia seria i kończymy na dzisiaj. E...
Czterogodzinny trening.
No, trochę się tu pomęczyliśmy, ale fajnie, fajny, fajny klimacik, da się trening zrobić, jak widzicie, e, kolega tutaj trochę, e, trochę w piwnicy, trochę na siłowni, także formę można zrobić, nie? Winstrol, prop i takie tam, trochę diety, tam dwadzieścia procent dieta i osiemdziesiąt procent testosteron.
Trochę diety. Trochę bongo.
Zwijamy sprzęt i lecimy. I lecimy coś zjeść. Ja będę leciał do domu i, i to by było na tyle w sumie na razie z tej piwnicy, nie?
No, ale nagramy na pewno coś jeszcze. Myślę, że jakaś klateczka, bareczki też tu wlecam.
Mhm. Mhm.
Bardziej się przygotujemy ze, ze sprzętem, ze światłem.
No. I może ruszymy w końcu z filmami na siłowni, nie? No, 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 także jest, jest nadzieja, że coś, coś pokręcimy.
O, tak. Jest pomysł, jest plan, gorzej z czasem.
Ale teraz mało ludzi jest na siłowniach, to możemy coś tam ponagrywać fajnego.
A, no tak, można to, bo tylko triatlon, tylko olimpijczycy mogą, więc...
O, a my jesteśmy prawdziwi olimpijczy-, olimpijczycy z krwi i kości.
Jak widać.
Eee, I będziemy triatlon tam, ro-, rowerek, pływanie i bieganie, nie?
Trenować, dlatego... Dlatego redukujemy, bo tutaj waga nie, nie, nie pomaga.
No, zawijamy.